Siema widzu, dzisiaj sprawdzimy, czy jeszcze daję radę grać w klocki na poziomie. Okej. Jesteśmy sywkami, to zaraz to zrobimy. Za pierwszym razem. O, o nawet tu nie mogę wskoczyć. Jest! Udało się, uff, za drugim razem. Yo, teraz gram pięć pojedynków na P V P, każdy pojedynek to dwa punkty. No to let's go. O! Zobaczymy teraz, jaki tryb nam się wylosuje. U H C ktoś czeka? U H C, no to let's go. Dobra, go, <laughs> gościu sam. Co, cztery punkciki? Oby teraz na kogoś innego powiedzieć, że oszukuje. A nie na tego Kubę. U H C znowu. <laughs> Dobra, dawaj standard.
Dzień dobry, Polsko.
Bagno. O. O. Koksa zjadł?
Hello there.
<clears throat> Idziemy na sto fitów.
No i pięć zero, elegancko. O, co to za strzała. Kolejnym zadaniem czekają mnie teraz cztery jednorazowe próby do klaczowania. Water, fireball, bow i ladder. Każdy z nich otrzymujemy dwa punkty. Dobra, zaczniemy od najprostszego, czyli waterka. No to co? To lecimy. Elegancko, dwa punkciki dla mnie. Ok, kolejny będzie highball, więc lecimy. trzy, dwa, jeden, let's go. Jest. Elegancko, mamy cztery punkciory. No to od razu lecimy z kolejnym. Łódeczka w łapach. trzy, dwa, jeden, let's go. Hmm. Hmm. Nie postawiłem, nie wszedłem. Co? Halo. No, myślę, że mógłbym zaliczyć jeden punkcik. Jeden postawiony, ale nie wszedłem. No i teraz pora na najtrudniejszy. trzy, dwa. No nie, no to już nie zaliczę jednego. Jestem prawie, że full damage. Ale nigdy mi się to nie udało, więc no nie jestem zły. Okej. Teraz łódeczki, zobaczymy, ile nam się uda. O, nie przemieniłem, tylko dwie. No i ciul, cztery punkty tylko. Niestety. Kolejne wyzwanie to parkour. Teraz mamy trzy mapy: łatwy, średni, trudny. Na każdy poziom mamy trzy szanse i za każdy poziom mamy trzy punkty, a po ukończeniu wszystkich poziomów mamy dziesięć punktów łącznie, czyli jeden dodatkowy. To co? Lecimy poziomem łatwym. To już średni czas dziesięć sekund, ale trzeba tryhardować. <laughs> Masakra, pierwsza próba poszła. Druga, ja pierdolę, ale wstyd. Druga poszła. Aha. Dobra, mamy to. Trochę wstydu zrobiłem, ale nieźle. Lecimy do kolejną. No i teraz mamy mapę średnią. Wyścigówki po trzydzieści sekund ludzie robią. Okej. Okay. O. Nie wiem, czy to traktować jako... O! Co jest z tym? I pizdu.
Nie, ale rana zrobiliśmy. Ja pierdyk. Niestety. Tu nie zdobywałem punktu. Okej, to jak na to, że nie zdołaliśmy średniego poziomu przejść, to tutaj może być jeszcze ciężej, ale zobaczymy. Mhm, się... No niestety. Nie, tylko trzy punkty zdobywamy. No niestety. Okej.
Zamknij pizdę, bo cię podpalę.
Odpowiada kolejną dwa, cztery. Także. Mm. Mm. Za ten. Mm. Mi pod sobą to łatwo stawiać. Dobra, zrobimy to jeszcze raz. No, dobra, i tak tu doskoczyłem. Mamy osiem punktów. Dobra, zaczynamy z przeglądary. Teraz mamy mega trudny test o Minecraft. Mamy tutaj bodajże dwanaście trzynaście pytań i margines błędów dwa lub trzy. Nie pamiętam, ile to jest pytań. No i lecimy. Na początek coś łatwego. Kiedy powstał Minecraft? Yy, no dwa tysiące dziewiąty. Nie pamiętam dokładnej, ale no dwa tysiące dziewiąty to pamiętam. Ile rodzajów pand jest w tej grze? Yy, jak ja jeszcze grywałem, to były zwykła i brązowa. No a teraz jeszcze dodali jakieś chore, ale nie wiem, czy to piętnaście czy osiem. Chyba aż tak dużo jak piętnaście, nie, osiem. No. Okej. Rozgrywka się skończyła, teraz czas na naprawdę trudne pytanie. Ile pro-, procent jest na spotkanie diamentów w skrzyni w fortecy? Hmm. No, nie jest aż tak rzadki, ale nie wiem. dziewiętnaście albo dwadzieścia, czyli jedna piąta. Dam to. O, cholera, no trudno, lecimy dalej. Tamto pytanie było trudne, to teraz dla zrównoważenia coś trochę łatwiejszego. Kiedy pszczoły nie denerwują się na gracza, gdy ten zabiera ich miód? Gdy je podpalisz. A, Znaczy, no o to mi chodziło, ale no co, no trudno. Gdzie znajdziesz elytrę? No elytrę znajdziemy w shipie, w End City. Okej. Co umacnia efekt miksturek, a co go przedłuża chyba miało być. Ym... No jej, nie pamiętam. Chyba będzie to pierwsze. Kurde. Ile blok siana zmniejsza utratę życia? No to chyba było aż osiemdziesiąt procent. Tak jest, elegancko. Na której <laughs> edition żelazne golemy pękają? No na Java. Teraz może coś o enchantach. Jak działa klątwa znikania? Nie ma tego w grze, po dłuższym trzymaniu w ręce znika, gdy właściciel na, na, na to zaklętego przedmiotu umrze, on zniknie. Yy, no tak. Jak trzeba nazwać obrońcę, żeby był agresywny do innych mobów? Jeb? Nie, bo to chyba sprawia, że owce są kolorowe. Groom, no Dream nie. No Johnny to może być, bo nie wiem, nie mam pojęcia, ale widzę tu jak tego Johnny'ego z lśnienia, więc pójdziemy w Johnny. No i elegancko, kiedy pigliny nie atakują graczy. No i damy złoto. Jak nazywa się aktualizacja jeden piętnaście? No tu chyba, <laughs> tu chyba mała podpowiedź, ale może to być basic. Kolor update, Better World, nie. No dobra, damy. Damy, dobrze. Mamy dziesięć na trzynaście, <laughs> czyli udało nam się zmieścić. Razem z tym pytaniem, a tego nie liczymy, więc dziewięć. No i elegancko. Zrobimy test składający się z siedmiu wyzwań, zostaw łapę i suba po więcej. Nara.